Witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj przedstawię wam moje propozycje na KSW 61. Naprawdę są ciekawe walki, a jeżeli chodzi o sztuki walki, to mam naprawdę bardzo duże doświadczenie w typowaniu i bardzo rzadko mi kupony nie wchodzą. Najczęściej jest to jedno spotkanie, nie jedno spotkanie, tylko jedna walka, która niszczy mi cały kupon. Także będziemy analizować to w taki sposób, że ja będę przeglądał sobie dwóch rywali, żeby się wszystko upewnić, co jak wygląda, i wtedy dopiero będę włączał nagrywanie i mówił, na kogo stawiamy, dlaczego i jak to będzie wszystko wyglądało. Także zaczniemy od walki Jakub Kamieniarz, Adam Niedźwiedź. No i oczywiście to pierwsze przeanalizuję i potem wam też przedstawię moją analizę. Pierwszą walkę już przeanalizowałem, no i według mnie zwycięzcą jest tutaj Adam Niedźwiedź. Już mówię dlaczego. Zacznijmy od rekordu. Adam Niedźwiedź 11 walk, 7 wygranych, 4 porażki, w tym jedna wygrana przez KO, 6 przez poddanie, 0 przez decyzję. Jakub 16 walk, 9 wygranych, 7 porażek, jedna wygrana przez TKO, 6 przez poddania i 2 przez decyzję. Tutaj na papierze lepszym właśnie jest Adam, jeżeli chodzi o parter, lepszym parterowcem. W sumie stójka też, bo tutaj na 7 wygranych, jedna przez KO, a tutaj na 9 walk też jedna przez KO, czyli tak mimo wszystko lepszym niby tutaj Adam Niedźwiedź. Ostatnie walki chłopaki mają przegrane, ale wydaje mi się, że ta walka będzie naprawdę ciekawa. Jest to pierwsza walka otwierająca całą tutaj galę. Chłopaki mają po 27-26 lat, także tutaj dużo przed nimi jeszcze. No i według mnie naprawdę Adam Niedźwiedź zwycięży tą walkę, a kurs jest 2,60. Pewnie większość osób nie zdąży postawić tych kuponów, tych typów, które ja właśnie tutaj typuję, ale możecie po walce wejść i zobaczyć, ile weszło. Wydaje mi się, że moje typy wejdą w większości albo standardowo jeden nie wejdzie. No i w sumie nie będę tak dużo mówił o tych walkach, bo film będzie trwał nie wiadomo ile, także przechodzimy już do kolejnej walki. No i przechodzimy już tutaj do walki kobiet, Monika versus Karolina. Ostatnia walka Karoliny. Karolina przegrała z w sumie underdogiem, z Justyną Habą, która wygrała na decyzję, na punkty, ale walka była naprawdę świetna. Justyna tam pokazała, co potrafi. No i jeżeli chodzi o rekord Karoliny, to jest 3-1, dwie wygrane przez poddanie, jedna przez decyzję. I przechodzimy do jej rywalki, do Moniki, która miała stoczoną jedną walkę i tutaj jedną wygrała przez decyzję. Więc dużo o niej nie wiemy, ale wydaje mi się, że tutaj faworytką, tak jak na kursach, taki w moim odczuciu jest Karolina, która powinna wygrać tą walkę. Kurs 1,40, też fajny kurs, bo 1,40 to naprawdę spory kurs, jeżeli chodzi o faworyta w MMA. No i wydaje mi się, że też ta walka będzie w parterze wygrana przez Karolinę, tak obstawiam, pewnie jakoś w drugiej rundzie powinna się ta walka skończyć, tym bardziej, że Karolina już walczyła w KSW czterokrotnie, a tutaj Monika będzie miała pierwszą walkę, a KSW jest dość większą galą, tym bardziej, że w Ergo Arenie będzie prowadzona ta gala, będą fani, także naprawdę pewnie też będzie miała dużo większą presję niż Karolina na sobie, także według mnie tą walkę wygrywa Karolina. Kolejna walka to Damian i Andrzej i tutaj dość ciężka walka do typowania, bo Damian Stasiak, obstawiłbym na Andrzeja, ale ze względu na to, że przedostatnią walkę przegrał, ale przegrał z Antunem Raciciem i przegrał ją po 5 rundach, gdzie walczył 5 rund po 5 minut, także no naprawdę jest wytrwały, ale tutaj Ukrainiec ma 19 walk, 9 przegranych, 19 wygranych, 9 przegranych, w tym 6 wygranych przez KO, 7 przez poddanie. No wydaje mi się, że tutaj może pójść knockout, a jak nie, to chłopaki bardzo możliwe, że zakończą tą walkę w parterze, bo jeżeli chodzi o Damiana, to ma 12 wygranych, 7 porażek, jedna walka przez KO, 9 przez poddanie i 2 przez decyzję. Ja tą walkę troszkę inaczej wytypuję, tak zagram bezpieczniej, że walka nie zakończy się na punkty. Walka odbędzie się na pełnym dystansie, obstawiamy, że nie. Kurs 1,60. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo bezpieczna opcja w tym przypadku, no bo chłopaki wydaje mi się, że skończą się przed czasem. Większość walk, jeżeli chodzi o Polaka, to jest właśnie wygrana przed czasem, aż 10 z 12. No jeżeli chodzi o Ukraińca, to 13 z 19, ale też jest to duża ilość. No i wydaje mi się, że tutaj właśnie chłopaki skończą tą walkę przed czasem i obstawiam na parter, ewentualnie knockout ze strony Ukraińca. Także już 3 walki mamy, lecimy z kolejną. Kolejna walka to Iwan i Przemysław Mysiala. No i tak, chłopaki ostatnie walki, które przegrali, to przegrali z Tomaszem Narkunem przed czasem. Jeżeli chodzi o ich rekordy, to Iwan 9-1. Jeżeli chodzi o Mysiala, to 24-10. I to spotkanie tak samo tą walkę typujemy jak poprzednią, że walka nie odbędzie się na pełnym dystansie, choć tutaj kurs jest dość mniejszy, no ale niestety i tak wolę zagrać tak niż tutaj typować kogokolwiek, bo wydaje mi się, że mimo wszystko Iwan sobie poradzi, tutaj wygra tą walkę przed czasem, ale Przemysław też może wygra to przed czasem, no przed czasem nie daje tutaj możliwości, że walka odbędzie się na pełnym dystansie, choć kurs jest naprawdę fajny, bo 4,50, ale no oczywiście tego nie zagramy, no bo oczywiste jest to, że ta walka zakończy się przed czasem. I kolejna walka przed nami, którą będzie mi się dość ciężko typowało, bo lubię Romana Szymańskiego, który ma 13-6, no i Donovan Niemiec 14-7.
No i tutaj ostatnia walka przegrana przez Romana z Marianem Ziółkowskim w rundzie mistrzowskiej czwartej w czwartej minucie przez TKO. No i tutaj mój typ mimo wszystko niestety nie będzie na Romana, a będzie na Donovana. Donovan, dobrze czytam, przepraszam, jeżeli tutaj popełniłem jakiś błąd słowny. I tutaj obstawiamy, że właśnie wygra Donovan. Wolałbym, żeby wygrał Roman, no ale wydaje mi się, że jednak tutaj w tym pojedynku większe szanse na wygraną ma Donovan, no i na niego właśnie typujemy. Oczywiście, jeżeli chodzi o typy w MMA, to naprawdę najmniej pewny typ, najbardziej pewny typ może zaskoczyć, ponieważ może paść KO, wszystko. No MMA to jest bardzo ciężki sport, no i tutaj wszystko może się wydarzyć, no ale ja tutaj stawiam na Niemca i już mamy kurs łączny 17, 16,70 i lecimy z kolejnymi typami, zostało nam jeszcze 4. Kolejna walka Michał Kita i Darko Stosić, Serb, który jest młody, 29 lat. Jeżeli chodzi o Michała Kitę Masakrę, 41 lat, 20 wygranych, 12 porażek. Tutaj Darko 14 wygranych, 4 porażki. No i oczywiście chłopaki większość swoich walk mają wygrane przez KO. No i to, też ciężka walka, lubię Michała, no ale wydaje mi się, że Darko jest dużo szybszy, młodszy. Naprawdę w ostatniej walce pokazał coś fajnego. Ostatnie 3 walki przed wygraną z Michałem Włodarkiem miał przegrane, ale 3 walki na pełnym dystansie rund, wszystkie przez decyzję, także tutaj to w UFC, więc wydaje mi się, że mimo wszystko tutaj Darko jest faworytem na papierze, na kursach też jest faworytem, no i typujemy na niego kurs 1,47. Wydaje mi się, że będzie to walka skończona przed czasem, ale na spokojnie typujemy, że po prostu wygra tą walkę. I tutaj będzie kolejna walka Tomasz Romanowski, Patryk. Okej, Patryk Kincl dokładnie. No i przechodzimy właśnie do tej walki. Tomasz Romanowski. Ostatnie 9 walk, wszystkie są tutaj wygrane. I jedna walka, ostatnia walka przegrana w 2017 roku. Rekord 13-7. No i tutaj Patryk Kincl, który ostatnią walkę przegrał to piątą, 4 ostatnie wygrane. No i ostatnia walka, w której zadebiutował w KSW z Tomaszem Drwalem, wygrana w pierwszej rundzie przez KO. No i mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj sobie poradzi z Tomaszem Romanowskim bez większego problemu. No i też na niego zatypujemy, kurs na to 1,32. Kolejnej walki nawet za bardzo nie będę analizował, bo znam dwóch tych zawodników. No i dla mnie Parnas jest naprawdę jednym z lepszych tutaj zawodników w KSW. Naprawdę szybki, bije barkami, jest zwinny, śliski. No bardzo ciężko będzie sobie Filipowi poradzić.
Z Parnasem, no i oczywiście stawiamy na niego. Wydaje mi się, że ta walka no nie ma innej opcji, żeby się inaczej potoczyła. Ostatnią walkę Parnas przegrał przez knockout, ale wydaje mi się, że w tej walce bez problemu sobie poradzi. No i ostatnia walka, Mariusz Pudzianowski, Łukasz Jurkowski. Wiele osób czeka na tą walkę. Dla mnie nie jest taka zbyt ciekawa walka, no bo już wam wszystko tutaj opowiadam, jak będzie to wyglądało według mnie. Więc tak, Mariusz Pudzianowski trenuje cały czas, już jest zawodnikiem MMA, nie jest freak fighterem, jest cały czas w treningu, jest w gazie. Co do Łukasza, był dobrym zawodnikiem, ale to było dużo lat wstecz. Teraz po prostu przytył, jest grubaskiem, który cały czas siedział. Na pewno nie będzie miał kondycji, ale no ma tą technikę, no i trenował, także wie, jak podejść. No jeżeli w pierwszej rundzie uda mu się jakoś trafić, bo według mnie jedyna wygrana Łukasza to może być przez trafiony cios, po którym Mariusz upadnie, ale to też będzie ciężkie do zrobienia. No w inny sposób według mnie nie ma opcji, żeby Juras Jurkowski wygrał tą walkę. Mariusz Pudzianowski 1,54 kurs, stawiamy na niego. No Godzilla cały czas w treningu, skóry tanio nie sprzeda, a kurs 1,54 fajny, bo tutaj mamy łącznie już do wygrania. Czekajcie, gdzie to tutaj przewinąć muszę ładnie. Kurczę, nie mogę tego przesunąć w dół. I zagramy to za 200 zł. Do wygrania będziemy mieli łącznie 10 400 zł, także stawiamy kupon. Ok, mamy postawiony typ, także możecie w gali sobie sprawdzać, czy moje typy powchodziły. Rzadko się mylę, myślę, że tym razem nie pomylę się ani razu w żadnej walce. Mniej więcej wam powiedziałem, dlaczego tak typuję. Jeżeli ktoś chce jakiejś dogłębszej analizy, może napisać do mnie na fanpage'a, ja wszystko wyjaśnię. No i zapraszam do rejestrowania się na Betfanie z kodem Akademia. Macie podwójną wpłatę, czyli wpłacacie do 600 zł i jeżeli przegracie, 600 zł wpada wam na konto bonusowe. No i wtedy jak wygracie, to od razu możecie te pieniądze wypłacić. Jest jednokrotny obrót, także naprawdę bardzo fajna opcja. I jest dużo innych promocji, także zachęcam do rejestrowania się z kodem Akademia, no i do typowania KSW, jeżeli zdążycie, bo typy dodaję dość późno, ale tak żebyście zobaczyli, jak ja typuję KSW. No jeżeli wam się spodobają właśnie moje typy, to możecie, bo w kolejnych galach będę 2 dni wcześniej dawał, tak żeby będziecie mogli sobie też postawić to, co ja będę tutaj proponował. Także widzimy się po gali, możecie pisać na fanpage'u do mnie, no i dołączać do grupy, którą macie podaną w opisie. Na razie.